Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas z tej strony, mówi do Was z Dadas Trading Room na Discordzie. Yy, linki macie pod spodem, zapraszam serdecznie. Yy, mam nowy mikrofon i mówię przez niego i wydaje mi się, bo zrobiłem już test, no i powinno być, że tak powiem, jakość powinna gwałtownie wzrosnąć. Yy, mam nadzieję. No zobaczymy. Yy, fajny mikrofonik taki, kurde, w sam raz. No. Dobra. Co ja chciałem teraz tutaj zrobić, no to wczoraj, wczoraj zapostowałem film o wskaźniku, który się nazywa, tutaj mamy Dadas OnClick Shadow Body Zone, prawda? I w tamtej wersji ten wskaźnik miał jakieś funkcje, natomiast była, było takie zapotrzebowanie, żeby troszeczkę rozszerzyć funkcjonalność tego wskaźnika. Yy, chociażby w taki sposób, żeby można go było stosować wielokrotnie, nie tylko jednorazowo, yy, i żeby wprowadzić troszeczkę inne też funkcje co do niego. Więc w tym momencie yy, przerobiłem ten, yy, głównie, yy, może tak powiem, yy, od początku, takie, jeżeli by ktoś wcześniej nie oglądał tego filmu, yy, no też dam link do tamtego, do poprzedniego filmu pod spodem. Natomiast tutaj, co, co tutaj zrobi, o co chodzi w tym wskaźniku? Chodzi tutaj o to, żeby ten wskaźnik na kliknięciu, na kliknięcie na mm, danej świecy narysował nam strefy i te strefy mają być albo strefami tych mm, knotów, czy cieni górnego i dolnego, albo i samego korpusu, czyli przede wszystkim to tutaj, tutaj właśnie w tym polu wybieramy, czy chcemy mieć, żeby, no, żeby, czy chcemy, żeby wskaźnik rysował shadows, czyli cienie, czyli knoty, prawda? Jeżeli true, to będzie rysował. Jeżeli false, no to nie będzie rysował. Oczywiście to jest zwykła lista wyboru, false, true. W następnym polu mamy plot body, czyli czy ma rysować korpus, czy nie. Domyślnie jest ustawiony na false, tak? I oczywiście jeżeli włączymy na true, to będzie nam rysował też i korpusy, tak? Możemy też oczywiście odwrotnie ustawić, czyli na przykład możemy sobie ustawić yy, knoty na, na false, a korpusy na true i wtedy będą tylko i wyłącznie same korpusy, prawda? Ale tak, na razie wartościami domyślnymi yy, w ten sposób. Teraz tak, kolory. Tutaj ustalamy sobie kolor górnego cienia, tutaj albo knota.
Tutaj ustalamy sobie kolor dolnego knota albo cienia. Tutaj sobie ustalamy kolor dla samego korpusu, jeżeli to jest świeca wzrostowa, czyli bullish. A tutaj ustawiamy sobie kolor dla korpusu, jeżeli ten korpus jest, jest to, jest to świe, świeca spadkowa, czyli bearish, prawda? Oczywiście możemy sobie ustawić kolory identyczne dla, dla wszystkich, dla no, którychkolwiek, prawda? Obojętnie, prawda? Teraz tak, co tutaj mamy? Tu mamy tak zwane pole, w którym jest opisany offset right, czyli ile świec na danym interwale w prawo mają się te strefy rysować, czyli dalej poza, poza świecę bieżącą. Domyślnie jest ustawione trzy. Można sobie tutaj dopisać, ile się chce, żeby dalej one były. Potem, potem tutaj zrobiłem coś takiego, on click auto delete, tak? Ten on click auto delete mamy tutaj akurat true, ale on jest domyślnie false, tak? O co tutaj chodzi? Jeżeli strefa, zresztą to będę pokazywał, to będziecie, będziecie rozumieć. Jeżeli strefa się nam wyrysuje i mamy on click auto delete false, no to wtedy nie usuniemy tej danej strefy poprzez kliknięcie na niej, tylko możemy ją usunąć wtedy ręcznie i wtedy będzie działało zaznaczanie strefy, czyli w tym momencie możemy sobie ręcznie zmienić kolor na jakikolwiek inny i ten kolor nam się nie będzie, prze, nie będzie przerysowywał. Właśnie tutaj jest też to pole Auto Repaint, też domyślnie ustawione na, na false. Jeżeli ustawimy Auto Repaint na true, no to wtedy mm, yy, nawet jeżeli ręcznie zmienimy kolor, to on się nam przy kolejnej, przy otwarciu kolejnej świecy przerysuje z powrotem na yy, nawet, nawet prawdopodobnie przy, yy, no tak, ja przy, jeżeli tu to zmienimy takie coś, to on na true, to on automatycznie nam przerysuje, a normalnie będzie nam przerysowywał co, yy, no, co, yy, co każda świeca z tego interwału, na którym jesteśmy. Czyli w tym momencie, i teraz co jest, co jest istotne, domyślnie mamy tutaj master T F na bieżący, czyli current, tak?
I w tym momencie taki wskaźnik może być jeden tylko wrzucony na, na wykres i on będzie działał na każdym interwale. Czyli jak sobie jak, jak jesteśmy teraz, załóżmy na H cztery, no to możemy sobie zakliknąć coś takiego. Możemy sobie zakliknąć tam u góry na przykład coś takiego. Możemy sobie zakliknąć gdzieś tutaj po drodze, tak? Czy gdzieś indziej, o tutaj, czyli będziemy mieli tyle stref, ile sobie zaklikniemy. I w tym ustawieniu, czyli na auto delete na false i auto repaint na false, możemy zakliknąć tradycyjnie, zaznaczyć i możemy poprzez właściwości danego tego prostokąta możemy sobie tutaj zmienić jego właściwość, prawda? Czyli możemy zmienić kolor, możemy nawet ustawić tutaj, że nie jako tło, prawda? O tak też możemy zrobić. Yy, O, oczywiście w opcji, kiedy mamy w tej opcji, gdzie yy, nie ma auto delete, prawda? Yy, czyli sobie tu wrócimy, o, tak? I teraz, teraz jak to działa? Działa to też w ten sposób, że oczywiście jeżeli się przełączymy na przykład z H cztery na, załóżmy na M trzydzieści, no to nadal będziemy te strefy widzieć, prawda? One nadal będą tutaj widoczne. Natomiast w tym momencie oczywiście można wykonywać wszystkie funkcje związane z klikaniem i z przerysowywaniem ich. No i oczywiście możemy też robić nowe strefy sobie. Tutaj nie było knota górnego na przykład, nie? Czyli możemy sobie też wyznaczać jakieś tam strefki na, na o, tutaj na M piętnaście, na M trzydzieści jak jesteśmy, prawda? I wszystkie te funkcje, wszystkie te funkcje są zachowane, które, które właśnie teraz omawiamy, czyli w każdym, w każdym momencie możemy zmienić właściwości takiego prostokąta, prawda? Yy, bo on nie będzie się przerysowywał, tak? Jedyne, co się będzie z nim działo, no to na końcu świecy on się tutaj yy, odległościowo ureguluje. Jeżeli świeca się yy, jedna zamknie, druga się otworzy, no to wtedy przerysuje, przerysuje go tak, że będzie, że wszystkie będą równo w jednej linii odstawione. To jest tak. Natomiast jeżeli ustawimy sobie tutaj, że będzie auto delete i damy tu na true, O, no to wtedy kliknięcie na takiej świecy, e, sorry, na takim, e, na takim prostokącie, oczywiście tu w rogu, tu w rogu będzie, albo gdzieś bardzo blisko takiego rogu, nie? Będzie kasować te yy, strefy i to niezależnie wtedy na jakim interwale, ponieważ yy, wczorajsza wersja miała tam takie małe ograniczenie, yy, że yy, kasować można było tylko na interwale, na którym żeśmy kliknęli, yy, a te tutaj w związku z tym, że rozszerzyłem funkcjonalność tego wskaźnika, no to przy funkcji, yy, ustawionej funkcji auto delete, prawda, tutaj, o, yy, a, przy, przy, przy ustawionej funkcji auto delete, no to wszystkie, yy, yy, niezależnie od interwału będzie można je usuwać, tak? Yy, teraz tak, co więcej możemy zrobić? Yy, właśnie, mm, ponieważ było takie zapotrzebowanie, żeby można było y, y, więcej tych y, wskaźników sobie y, wrzucać i żeby ktoś sobie mógł y, na przykład zmieniać kolory i określić sobie dla każdego interwału osobno, no to możemy właśnie tak zrobić, że wrzucimy dziewięć dziewięć instancji wskaźnika, y, ustawimy sobie po kolei, czyli pierwsza będzie na minutę, tak? Drugi będzie tylko na M pięć, następny na M piętnaście, następny no ok, następny na M trzydzieści damy. No trochę coś się zwiesza teraz komp, nie wiem. Yy, Na M trzydzieści, następny damy na H jeden, następny damy, żeby tylko na H cztery malował, następny damy, żeby tylko malował na dziennych, kolejny, żeby tylko na tygodniowych i jeszcze kolejny, żeby tylko na miesięcznych. No i w tym momencie, prawda, możemy sobie tutaj dowolnie ustalić kolory. No, oczywiście ja teraz tego nie będę robił, no bo to, to będzie więcej zabawy. Nie potrzeba aż tak, żeby film był tak przedłużony.
Każdy będzie mógł sobie wtedy tutaj kolory ustawić tak, jak będzie sobie chciał. Oczywiście wszystkie pozostałe funkcje w tym momencie będą tutaj działać, tak samo jak, jak tutaj zmiana, czyli z tym, że teraz będziemy mieli dla każdego zdefiniowany jakiś jeden wskaźnik, tak? Czyli na przykład jeżeli byśmy sobie kliknęli tutaj, no to, znaczy to i tak, tutaj w opisie będziemy mieli, że to jest no tam ca cały ten opis i potem piszę H cztery, potem jest data, pe pełna data wraz z godziną, na której świecy żeśmy kliknęli, prawda? Yy, tam jest opisane. No i teraz, yy, teraz mamy tutaj yy, na którymś, na którymś ze wskaźników mieliśmy ustawione, yy, o, tutaj auto delete true. Yy, tutaj jest właśnie istotne, że on, ten auto delete nie będzie rozpoznawał, yy, z którego wskaźnika, yy, z którego wskaźnika on jest yy, de facto, no bo nie ma, za bardzo nie wiem, jak, jak, jakby to, to można było rozwiązać. Czyli jeżeli nie chcemy mieć w ogóle tej funkcji, yy, czyli cały czas auto delete na, na auto delete na yy, false, no to wtedy trzeba się upewnić, że na wszystkich, we wszystkich tych wskaźnikach będziemy mieli ten auto delete na false i tak samo z tym auto repaintem, prawda? Yy, no i w tym momencie, jak będziemy właśnie chcieli na przykład sobie taką strefę zaznaczyć, yy, no to w tej chwili ona da się zaznaczyć i na klik się nie usunie. I w tym momencie w takich ustawieniach możemy tam wszystko sobie yy, zmieniać, tak? Yy, bo jesteśmy na H cztery. Na H cztery to będzie ta tutaj. Yy, I teraz tak, dajmy sobie, że na H cztery yy, damy sobie też plot body, tak? Yy, możemy zrobić tak sobie plot body true. Yy, no i w tym momencie oczywiście trzeba przekliknąć. O, i będziemy mieli całą strefę z korpusem, tak? Yy, natomiast możemy też oczywiście mm, na tej H cztery tutaj na przykład zrobić sobie, że yy, no, zróbmy sobie teraz, że załóżmy, że będziemy chcieli potraktować yy, całą yy, świecę jako strefę, czyli od, od, od high do low jako, jako strefę. No to możemy sobie ustalić yy, wszystkie kolory na jeden kolor. I w tym momencie będziemy mieli, prawda, mm, no zamknij się, o, yy, i wtedy możemy sobie to przekliknąć, o, i mamy teraz w tym momencie mm, No bo, no bo tam nie było auto repainta, prawda? Jakby był, jakby był ustawiony auto repaint, to by się yy, kolor zrepaintował sam. Natomiast jeżeli nie auto repaint jest na false, no to wtedy yy, trzeba przekliknąć, żeby się yy, przerysował kolor, czyli zrepaintował kolor. No i w tym momencie widzimy, że w te, możemy sobie takie strefy mm, budować wtedy niezależne od, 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 prawda, no, high, low i tak dalej, ale nadal gdybyśmy sobie tutaj włączyli, zauważcie tak, no bo w tym momencie możemy tak, możemy klikać, na przykład jeżeli byśmy chcieli tutaj skasować strefę, strefę do, dolnego knota, no to możemy ją ręcznie usunąć, o w ten sposób, prawda? Natomiast gdybyśmy mieli on click auto delete na true, to byśmy mogli, o, czyli jeżeli teraz tutaj sobie włączę mm, tu on click auto delete na true, prawda? No to w tym momencie mogę sobie na przykład skasować w ten sposób, klikając raz. No ale nie mogę wtedy zaznaczyć i mm, czyli możemy tutaj praktycznie yy, na różne sobie dobrać tak, yy, jakbyśmy chcieli, yy, prawda? No bo teraz na przykład jeżeli się przełączę na M trzydzieści, będę miał te dwie strefy z H cztery, no to mogę sobie też narysować o takie strefy tutaj, o na przykład, prawda? I tutaj narysowałem strefy, no bo na M trzydzieści mamy bez korpusa, ale wtedy, no jeżeli byśmy chcieli na M trzydzieści korpusa, no to M trzydzieści będzie tu, mamy trzydzieści, możemy sobie dać korpus, o, true, prawda? Możemy dać tutaj na przykład sobie, nie wiem, mogę sobie dać jakieś tam inne kolorki sobie za-, zaznaczyć. Wybierzemy sobie, nie, dobra, nie będę pamiętał, który to jest, to inaczej, tak. Kopiuj, wklej, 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 o, ciach, ciach. I teraz mogę sobie tak przekliknąć to yy, i, i, i na przykład skasować tamte. O, a bo tutaj, no, bo tam mieliśmy auto, auto delete true, prawda? Więc y, jeżeli mamy tutaj na auto, auto delete true, na którymkolwiek jednym, no to wtedy on będzie działał. No ale możemy tak zrobić, o. Y, I tutaj, bo tam y, ten, ten, ten jest bez y, knota górnego, prawda? Więc nie mam tam knota górnego. Y, czyli Tu możemy sobie taką strefę na przykład właśnie lokalną wyrysować i wtedy jak najbardziej widać, czy ta strefa w przeszłości była respektowana yy, jako co, prawda? Czyli że tutaj była respektowana jako, jako wsparcie, a tam była re, respektowana jako opór. No. No i tak, no i, i teraz tak, dla, jeszcze raz powtórzę, żeby było jasne, że mm, jeżeli na, chociażby na jednym wskaźniku tutaj yy, wyznaczymy sobie yy, auto delete true, no to on będzie działał dla wszystkich wskaźników, yy, więc jeżeli ktoś nie chce, a przecież to nie jest aż tak na, naprawdę aż takie, yy, ta funkcja może być pożyteczna wtedy, jeżeli ktoś będzie chciał używać tego wskaźnika jako wskaźnik pojedynczy tylko, uniwersalny. Natomiast, czyli na, na, na master T F current, tak, bieżącym. Natomiast jeżeli chcemy go wykorzystywać w taki sposób bardziej skomplikowany, no to yy, zalecam wtedy, żeby powyłączać wszystkie autodelety, no i wtedy możemy sobie po prostu ręcznie zaznaczać i ręcznie yy, usuwać, jeżeli mamy taką potrzebę na przykład, prawda? No. Yy, oczywiście możemy zakliknąć z powrotem i, i zakliknięcie z powrotem yy, zrobi, zrobi yy, swoją robotę, prawda? No. Yy, Ok. No to tak wygląda ten teraz wskaźnik. Myślę, że on jest dosyć w tym momencie uniwersalny i można go na różne sposoby stosować. I jak sobie ktoś tam będzie chciał określić teraz te kolory, popracować nad ustaleniem sobie jakiegoś kodu kolorystycznego, no to już jest oczywiście jak najbardziej jego sprawa. I, i, i jest to w tej chwili możliwe. Nawet, jak mówię, jest nawet możliwa zmiana koloru automatyczna. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli u, dla danego wskaźnika, czyli na przykład jeżeli dla tego H cztery ustawimy repaint, auto repaint na true, no to zrepaintuje, tylko akurat w tym momencie nie zrepaintuje, no bo, <laughs> no bo musiałbym kolory przestawić, czyli załóżmy, gdyby było tak, że zresetujemy go na, na kolory. Tutaj damy jeszcze raz H cztery i damy, żeby jedno i drugie malowało i damy auto repaint na true. No to teraz powinno nam zrepaintować H cztery, wszystkie nam zrepaintowało nawet. O. No. Czyli też wszystkie, wszystkie nam repaintuje w tym momencie.
Z powrotem na kolory domyślne. No więc yy, także, także yy, funkcji, funkcji, która yy, no, funkcji yy, takiej bardziej uniwersalnej, czyli jeżeli chcemy go yy, używać jako yy, wiele wskaźników, czyli yy, definiować sobie poszczególne kolory dla poszczególnych interwałów, yy, czyli stosować yy, wskaźników na przykład tyle, ile jest interwałów, no to w takim, w takim zastosowaniu zalecam, żeby wszędzie były tutaj autoclick i auto repaint na false. No i cała reszta jest chyba bardzo prosta. No tutaj jest bardzo proste, że jeżeli wpiszemy na przykład, że chcemy mieć wydłużenie nie trzy, a dziewięć w bok, no to trzeba tak zrobić i wszystkie strefy nam się wydłużą w prawo o, o dziewięć interwałów, czyli to będzie zawsze dziewięć interwałów bieżącego, bieżącego wykresu, czyli bieżącego interwału, czyli nawet jak przełączymy na, na D jeden, to też tyle samo tam będzie, jak, jak na W jeden to się przerysuje. No. Czyli ta funkcja też jest uniwersalna. Wystarczy, że jest w jednym wskaźniku i będzie działać dla wszystkich wskaźników. Ok. No to to było tu. Auto repaint, to nie, gdzie ja tę dziewiątkę dałem? Tutaj tą dziewiątkę dałem. Ok. Czyli jak widzimy, te trzy funkcje, które tutaj mamy pod spodem, będą dla, działały dla wszystkich wskaźników po prostu, obojętnie ile, ile ich będzie. Natomiast wszystkie pozostałe funkcje, te górne tutaj, będą działały dla tego interwału, który, który tutaj żeśmy ustawili. ustawili. Ok, dobra. Więc to taki wskaźniczek w tej chwili. Zapraszam, każdy, kto jest zainteresowany. Wszystkie linki do kontaktu ze mną są pod spodem. Na moim kanale Dadas Trading Room, to może tak nie kanale, a serwerze na, na, na Discord, na platformie Discord. Tam mam taki, takie coś, co nazywałem Dadas Tools, ma po polsku narzędzia Dadasa. I tam będzie można zajrzeć, obejrzeć sobie ten filmik i każdy inny filmik, który tam będę wrzucał, bo planuję, żeby tam systematycznie wstawiać cały katalog różnych moich narzędzi. I w tym momencie No, czyli, czyli, że tak powiem, można od razu przewidzieć, że w przyszłości będę musiał stworzyć drugi kanał pod tytułem właśnie katalog, gdzie, gdzie bym, będę musiał po prostu wylistować wszystkie mm, umieszczane tam wskaźniki i, i od razu linki. Ja to chyba od razu po prostu zrobię, żeby od razu to mieć. No i z czasem tam się zbuduje cała biblioteka różnych moich wskaźników, bo mam tego od groma, muszę odgrzebać, od, yy, zarchiwizowane na innym dysku, muszę zobaczyć i tak dalej. Dobra, w każdym razie zapraszam wszystkich, yy, linki, wszystkie linki do mojego, do kontaktu ze mną, czyli czy to będzie na Discordzie, czy yy, załóżmy, wystarczy na Discordzie, jeżeli nie chcecie, no to może tam jeszcze jakieś inne też linki wstawię, w jaki sposób się można na mnie, na, y, y, ze mną na przykład na Skype'ie y, skontaktować, tylko że po co na Skype'ie, jak jest Discord. No ale jak chcecie, dobra. Y, czyli dzięki serdeczne, y, na razie, trzymajcie się, cześć.